Dzisiaj rozmawiamy w szpitalu Swissmed z doktorem Krzysztofem Galantem. Doktorze, yy, wrastający paznokieć. Czy jest to genetyczne? Czy są jakieś sposoby, w których możemy uniknąć takich problemów?
To nie jest sprawa genetyki. Nie jest to, nie, przynajmniej nie jest to nigdzie udowodnione. Ja przejrzałem literaturę na ten temat i tak naprawdę nie ma jednego powodu, dla którego powstają wrastające paznokcie. Czynników prawdopodobnie jest wiele. Niewygodne obuwie, niedokrwienie, złe, złe ukształtowanie stopy, zła budowa samego paznokcia może być przyczyną, przyczyną wrastania. Sam, sama, sam problem polega na tym, że głównym czynnikiem, jakby, na który, który powoduje ropienie w tym miejscu, jest głębokość wałów paznokciowych. Paznokieć, który rośnie bardziej płasko, rzadko jest wrastający. Taki, który głęboko wrasta w wały paznokciowe, czyli te boczne elementy paliczka, opuszki, tam w, tym, w tych wałach gromadzą się bakterie, które żywią się złuszczającym się nabłonkiem, naskórkiem. I, tam, i to powoduje powstanie stanu zapalnego. Pacjenci rzadko dbają przy tych zmianach z tymi głębokimi wałami. To trzeba czyścić raz przynajmniej w tygodniu, dezynfekować i dbać o to. I odpowiednio przycinać paznokcie. Innym czynnikiem, który może być powodem wrastania, a właściwie nie tyle wrastania, co drażnienia wału paznokciowego, jest złe obcięcie. Wtedy, kiedy płasko obcina się płytkę paznokciową, zaniedbując sam, sam brzeg. I to powoduje, że od góry, od przodu jest przycięte, a to, co, czego nie widać, rośnie dalej i wbija się <clears throat> w wał paznokciowy, powodując dolegliwości. Zabieg jest w zasadzie bezbolesny. Sprawa jest, no tylko znieczulenie troszeczkę boli, ale to jest parę sekund dosłownie i dolegliwości ustępują. Większość pacjentów odczuwa ulgę po, po takim zabiegu, polegającym na tym, że ustępują te dolegliwości, z którymi przyszli, więc ból, niemożność nacisku na, na ten, na ten paluch, bo to najczęściej dotyczy paluchów.
I, i, i tyle. Dolegliwości później bólowe są, po zabiegu są małe, głównie polegające na tym, że ten opatrunek, który jest przekrwiony często, który pozostawiam na siedem dni, uwiera ten palec, no i to powoduje jakiś tam dyskomfort, ale większość pacjentów doskonale daje sobie z tym radę.
Jak dbać dalej o tego paznokcia, aby ten, no nie było konieczności powtórnego zabiegu?
To, o czym mówiłem na początku, żeby dbać o wały paznokciowe, te, które, wał to są te boczne elementy palca, który, w które może wrastać paznokieć. Przy głębokich wałach, tak jak powiedziałem, dochodzić może do stanu zapalnego, więc czyścić przynajmniej raz w tygodniu, kupić e, e, miękką szczoteczkę do zębów i szczotkować obydwa wały i zdezynfekować. E, no i tyle. No, więcej trudno jest e, powiedzieć, znaczy radzić, ponieważ często jest to sprawa indywidualna bardzo.